Siema.
No.
Hadesami.
No już dwa cztery.
No, tam są kolorowe slajmy, kolorowe slajmy.
I łybka.
Gdzie?
Łybka.
Aha. Nie mam bomb. Musi z nimi pobawić.
Uuu. I nie radziłbym, nie, nie, nie radziłbym ci tu wywalać. I uciekaj stąd, uciekaj.
No.
I patrz, przejdzie jeden. Weź miecz, przyszykuj, miecz. A to wszystkie przeszły.
No chodź.
No. Masz bomby, zobacz. A właśnie.
Paul, widziałeś jakie fajerwerki?
No weź się ulecz. dwadzieścia trzy. No i łybkę weź, łybkę. I pochodnie postaw. Pochodnie. O, fuck. No.
Tak.
Lowem.
No.
Postaw tam pochodnie.
No, żółty znowu, jak ja nie lubię kolorowych slajmów.
Weź wykop kopelka.
Wow, ale dużo.
Po co nam ten kopel, tak się spytam tylko, bo nie wiem.
Nie wiem. Doczepka do kopania.
No i weź te zrób.
Proszę bomby. Bomby? Nie!
Ale nie, nie używaj jej. Nie używaj jej, weź.
Ale tam slime idzie.
No i weź się tu zamuruj, tak fajnie. No, tak fajnie.
Bomby? Nie. Shurikeny! Nie.
Tak.
Co to wypada?
No shuriken. No, weź się zamuruj. Ty się zachowujesz jak typies.
Może kiedyś wam pokażę mojego psa. Haha. <clears throat> Ale swojego ryjka nie pokażę. By było za dużo wyświetleń. <laughs>
<laughs> I za dużo negatywnych komentarzy. No. Iron. Iron.
Iron River.
Tak powiedziałem coś takiego, coś w tym stylu.
No.
E, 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 co jest, co jest, co jest?
Wiem, laguje, klatki czuję, klatki czuję.
Low, low, low.
O, ile F P S? Już nie można F P S patrzeć. No, nie mogę wyskoczyć. Przyzwyczaiłem się do podwójnego skoku.
I do latających butów.
Do rocket. Do rocket bootsów. No. Kopiemy. E, za ciemno.
I... Rocket. Rakietowe buty.
No. Ten też będzie nudny odcinek, bo kopiemy, kopiemy, a żadnej akcji nie ma.
Może coś się zdarzy, nigdy nie wiadomo.
Może meteoryt mi na głowę spadnie.
Mi się chciało. Jest ładne, jak spotkasz Mother Slime'a, to, to, to się przestraszysz, nie?
Nie, rzucę bombą.
Uj, żelazo.
No to weź się.
Pamiętacie, co w, w trzecim czy tam czwartym odcinku żelazo nas nie lubiło? Teraz lubi. Nie lubiało, sorry.
Nie lubiło.
Brzydkie. No właśnie.
Nie było to napisane.
Co tam, co tam pisze?
Ale to mordy.
<laughs>
Nie. To się mówi, co tam jest napisane.
No wiem.
Ojej.
Kolorowy slajmik.
Mi się zdaje, że coś tam się świeci. A weź tam pochodnie postaw, nie?
Tobie głowa świeci. Świeci pustkami.
Weź tam do tej wody zejdź. Nie martw się. No, no ja się tam. Weź pochodnie. <laughs> Po co dwie obok siebie?
Zamoczę dupsko. O złoto widzę.
No.
Jestem odważny, jestem odważny. Haha, byłem odważny. No.
Nic tu nie ma, uciekaj.
Ja się wystraszyłem. O, topa.
Uciekaj! Stój, kop tam, kop tam, szybko!
Serce! Dużo widzę. Ejoj.
Używaj buta, używaj!
Kurde!
Fuck, dedamy.
No ja, tam było serce! Ja tam wracam.
Czekajcie chwilę, tym razem ja zagram. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
No i serduszko trzeba iść.
No. Ale będziemy mieli już sto czterdzieści H P. Czekajcie chwilę.
Ej, a tam jest gwiazdka.
No wiem, właśnie po nią idę. Weź ten kabel odłóż.
Już się nie chcę krwawić. Ale daleko był ten cave, to nie wiem, czy zdążymy.
To która godzina? dwa, trzy poza trzy.
Ha.
dwadzieścia osiem, pięć minut. No a ty pamiętasz, gdzie ten cave był?
Mhm.
A ja nie. O, sorry za takie fajne lagi. Nie wiem, co się dzieje.
No bo molisz się.
No, ale no sorry.
Bo mnich usiadł. To nie ten.
Nie.
Daleko on był.
Daleko od noszy. Od noszy najdalej.
Chyba to ten, ale nie jestem pewny. Nie, to nie ten. To nie ten. Nie ten.
Aha, no to. Okej. Ej.
A jakby to, to w następnym odcinku tam pójdziemy. Który będzie
Nie dzisiaj! A może dzisiaj?
ani jutro. Ani dzisiaj, ani jutro.
Nie. Możliwe, że dzisiaj. Jak usuniemy coś z tego kompa.
Ale śmieszne, nic nie przegonisz.
No musisz usunąć.
Nie, nie muszę.
Jak ty masz cały dysk zajęty.
No i?
Co ty masz na tym kompie?
Dużo filmów?
Ty je oglądasz?
Nie, moja mama.
A. To mama jej raz oglądnie i tak zostawia.
Nie. Bo moja mama często je ogląda.
Zaraz ty dedniesz tu.
Pajacu.
A może pójdziemy do naszej pierwszej skrzyni? Bo ja wiem, gdzie jest.
Znowu.
Idziesz tak cały czas w bok, cały czas w bok, cały czas w bok.
Ja się boję.
No jeżeli będzie korupcja, to chyba to. No to chyba to.
Uuu.
Ojej, będzie boleć.
Tak fajnie by się podkowa przydała, nie?
Mhm. Mamy za to jakiś głupi miecz z farfury. No i byś mógł skoczyć, tam była woda.
Nikt o tym nie wiedział.
A, mam dla ciebie złą wiadomość. Wiesz, ile mi się będą te odcinki przesyłać?
No.
No właśnie. To zaraz kończymy. No nie wiem, w którą stronę poszłem. Nie patrzę. Tędy nie, bo zamurowałem. Bo zamurowałem, bo było zamurowane.
Nie, my już tu chyba kończymy.
No, cześć. Pójdziemy po to serduszko.
No, no, cześć! Będzie, spotkamy się przy serduszku. Na razie.